Siemano, siemano, z tej strony Lupe, a to jest kolejny, w sumie pierwszy odcinek z gry Cities Skylines. Zagramy sobie w tą grę i zacznę w końcu jakąś porządną serię. Dobra, to co? Zaczniemy sobie pierw od położenia drogi. Tutaj sobie zrobię tylko zrobię sobie rondo tylko. Takie większe rondo. I jest spoko. Dobra, co robimy do tego ronda? Do tego ronda oczywiście nie lubię używać tego, więc użyjemy sobie tego. Weźmiemy sobie tutaj drogę, podepniemy. Zmienimy sobie kieruneczek drogi. No. I mamy początek. Musimy oczywiście uważać na nasze pieniądze. Proszę, takie rondo kosztowało nas właśnie 5000. No. To co? Dalej chcę sobie zrobić drogę, która będzie szła przez miasto. Nie chcę jej taką prostą. Nie chcę jej takiej prostej, żeby była taka prosta. Fajnie było, gdyby była jeszcze taka prosta. Tu kawałeczek było, żeby była prosta. No. Na razie to według mnie wygląda dość ok. I tak, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy tutaj zostawić miejsce na tą planowaną drogę, czy jednak później, jak już nie będziemy potrzebować strefy przemysłowej, to wtedy sobie zrobię drogę. I myślę, że zrobię właśnie tak, że tutaj sobie zrobię po prostu strefę przemysłową. To też nie jest takiej prostej drogi. No. I tutaj będziemy mieli swój przemysł. Na przemysł akurat nie chcę przeznaczać za dużo miejsca, dlatego będzie to dość ciasno zabudowane. No ale tutaj już proszę, tutaj zaczniemy sobie budować miasto. Proszę bardzo. Tutaj idzie już trochę w górę, ale dobra. Nie chcę za dużo po drugiej stronie, nie chcę za dużo złączeń z główną stroną budować, więc sobie zbudujemy coś takiego. No to będzie centrum, więc można sobie zrobić takie kawałeczki.
No i mamy tak jakby nasze początkowe miasto. Teraz tak, w sumie dwie rzeczy. Możemy wziąć na elektrownię węglową lub wiatrową. Szczerze powiedziawszy, to na ten początek te elektrownie wiatrowe są dość dobre, wiadomo. A szczególnie, że tutaj mamy dość zarąbiste dwa miejsca takie. Bum. Proszę, będzie się wjeżdżać i od razu wiatrak będzie stał, fajnie. Tu będzie zaraz drugi stał. I tak, mamy pompę wody. Tak jest. Najważniejsze, co musimy zapamiętać, jak płynie woda. Ponieważ jak weźmiemy ścieki, na przykład jakbym postawił tu ścieki i tu bym postawił pompę wody, po jakimś czasie by te ścieki dopłynęły do pompy wody i wtedy by wciągało ścieki do wody, a tego nie chcemy. No, więc tutaj jest tak, pompę wody postawię, jak najdalej. Wolę te ekologiczne, 400. Weźmiemy na razie to, zmienimy później na te ekologiczne. I tak, ja najbardziej, jak ja lubię rozkładać sobie rury po ulicach. Po prostu nie wiem, dlaczego najłatwiej mi jest tak sobie rozkładać rury. Prowadziłem sobie wodę wszędzie i zauważyłem, że zostało nam dość dużo pieniędzy. I jak nie zużyjemy tych pieniędzy, to tak naprawdę one nam przepadną, więc tutaj sobie od razu postawię drugi wiatrak, gdzie będą wjeżdżać do miasta, od razu będzie widać, że zielone miasto jest. No i co? No i tu pewnie będzie trzeba coś tam poszerzyć. Tutaj sobie idziemy troszkę, tu. Zrobimy sobie takie, no.
Bo takie jakieś strefki, o. Brak funduszy. No już funduszy nie ma, więc teraz zaczniemy wszystko zonować. Dobra, i jak widzicie, teraz przynosimy, nie zarobimy w ogóle pieniędzy, ale jak zauważycie, jak się zaczną ludzie wprowadzać, to pieniądze same zaczną rosnąć. O, już pierwszy mieszkaniec tutaj zaczął się budować. Bardzo fajnie w naszym miasteczku. No. I co się dzieje? Dlaczego oni tutaj nie mają prądu i wody? Bo nie podłączyłem pompy. Tak więc pamiętajcie, żeby zawsze podłączyć pompę wody. Bo możecie zrobić taki właśnie błąd jak ja i będziecie musieli teraz usuwać części waszego miasta, żeby sobie postawić rury. Dobra, zrobimy tak i szybko budujemy kawałeczek miasta. Tutaj.
Hey, you need a break?
No. Myślę, że tak będzie ok. No i tutaj jeszcze. No. No i oczywiście. Jednak nie. Ponieważ musimy tutaj dobudować linię energetyczną. O! I teraz miasto będzie dostawać prąd i w końcu ludzie się będą cieszyć i może zacznę coś zarabiać. No jak widzicie, już tam tutaj się na dwie inne strefy już zapotrzebowanie rośnie, czyli na strefę przemysłową. Na razie to jest brudny przemysł. Postawię sobie tutaj jeden budynek. Tutaj dam całą kratkę. Macie. Nie chcę mieć oczywiście tego brudnego przemysłu za dużo u siebie. I tak, sklep. Tu chciałem mieć całą alejkę sklepową. O. Proszę. No i powoli nasze miasto się rozrasta. Jeszcze fabryk nie widać, a tu już pierwsze sklepy zaczynają się otwierać.
Katastrofy naturalne są włączone, więc <laughs> zobaczymy, jak nam się uda obronić to miasto przed właśnie takimi katastrofami, ale myślę, że gdzieś tutaj postawimy wały, wiecie, nie? No. Co się dzieje z wodą? No i co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy więcej roboty dla naszych tutaj mieszkańców. Damy im jeszcze jedną kratkę. O! Proszę. I teraz zarabiamy 43 dolary na plusie, czyli w końcu wyjdziemy z minusa. No, nie zaszliśmy w tego minusa za bardzo, ponieważ jest ten 1600. No i za niedługo powinniśmy już wejść na osadę. O. No i potem będzie wieś. Fajnie, fajnie. Powoli to leci. Tutaj muszę jakoś to wyrównać. Nie wiem, czy plażę po prostu dalej dać, czy co. No. Wiem na stówę, że gdzieś się... Jakie ogólnie to są rudy. Można tutaj rudy, jeszcze nie można rud zobaczyć, ale szkoda. Ja mogę to sobie sam tutaj wziąć. No, a to później. Czego potrzebujecie? Domów nie potrzebujecie. W sumie macie jeszcze miejsca, sklepów też nie. Czyli teraz powolny rozwój naszego miasteczka. O! No i zdobyliśmy osiągnięcie osada. Dostaliśmy podatki, pożyczki, odpady, opieka zdrowotna, edukacja i obszary kampusowe. Wysypisko, szkoła podstawowa, klinika, centrum recyklingu, szkoła społeczna. No. I fajnie, i do tego dostaliśmy hajsy, więc wyszliśmy z minusu. Wiem, że pierwsze co będzie trzeba zrobić, to wsadzić wysypisko, ale nigdy wysypisko nie polecam wam stawiać na głównych drogach, bo to trwa wieki, zanim takie wysypisko się opróżni, <laughs> więc naprawdę na głównych drogach wam nie polecam tego stawiać.
Ja sobie postawię swoje wysypisko tu. Dość z dala od miasta i nie będą narzekać na jakieś zapachy czy coś. I od razu sobie postawię klinikę. A klinikę sobie postawię tu. I od razu wezmę pożyczkę. Chociaż podatki podniosę im na 11%. Wam na 12%. No, jak coś będą narzekać, to zniosę im. I proszę Państwa, zaraz się okaże, ile będziemy zarabiać. Patrzcie, podatki, podatki w końcu. Mogę ja podwiększyć podatki, a nie tylko mi podatki <laughs> zarabiają. Zabierają, no. No i zarabiamy 700. No. Myślę, że weźmiemy sobie już na razy dwa. Weźmiemy tą pożyczkę. Postawimy, a może nawet na razy jeden, postawimy setą szkołę. No niestety się ludzie tu już wybudowali. Tu sobie przestawimy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No i co? I myślę, że będziemy sobie dalej, że sobie rozbuduję trochę miasto. Wy to oczywiście zobaczycie w timelapsie.
No. To więc wodę mamy już położoną. Myślę sobie, że tutaj będzie cały taki blok mieszkalny. A coś tutaj zrobimy cały blok dla sklepów. No i tutaj też zrobimy bloczek mieszkalny. Hopa. No jak widzicie, wjeżdżają tutaj se do naszego miasta. To jest miasto takie. No i myślę sobie też, żeby tą drogę, tylko żeby i jedziemy. No. Nie, tutaj zrobiliśmy taką odnóżkę. Dobra, zauważyłem, że mamy potrzebę na strefę przemysłową, więc sobie... A w sumie... Nie, nie mamy nawet rybactwa. Dobra, strefa przemysłowa. Dodamy tu jeszcze cały ten kwadracik. Hopa. I muszę zobaczyć sobie też jeszcze na prąd. A, widzicie, że dobrze, że zauważyłem. Nie, ponieważ już mamy braki z prądem. Braki w prądu. Braki prądu, o. <laughs> No i myślę, że to będzie dobra chwila. Zostawię sobie jednak jeszcze jeden wiatrak. Wiadomo, żeby nie było tak, że wiatraki koło siebie w tym samym miejscu. To tutaj postawimy jeszcze jednego. Po pierwsze, co dostali? Dostaliśmy jakieś te... Nie. Ale straż pożarną dostaliśmy i straż pożarna musi być dość niedaleko przemysłówki, żeby szybko mogła... Żeby szybko, bo przemysłówka się dość często pali, nie? I żeby straż pożarna Miał jak najszybszy dostęp. Bum. Straż pożarna. Niech się tam zarobi trochę hajsu dla nas. Pożyczka się w sumie sama spłaca, nie? 41 tygodni, proszę, jeszcze 15 tysięcy się już nam spłaciło. To, sorry, 6 tysięcy się nam już spłaciło. No, i tutaj możemy widzieć, pożyczka zabiera nam 400. Dość dużo, dość dużo, ale co? Szybki triczek. I mamy znowu hajs. Wkurza mnie elektrownia, więc no tu można już wsadzić w sumie nad centrum. Więc zbieramy szybko 19 tysięcy na elektrownię. 19 tysięcy, jeszcze tylko 1000. I kładziemy elektrownię. Dobra, szybko jest. 19 tysięcy. Dobra, ciebie postawię tutaj, już na środku frontu. O. No. I tutaj proszę, jest nasza nowa elektrownia węglowa, która wszystko znowu ożywi. No i wszystko ożywiła. Jak przecież policjant, to nie mam już pieniędzy. Pożyczki nie chcę. 60 koła. Setki mnie zniszczą. Szczerze powiedziawszy, to jest lepszy kredyt niż ten. Bo ten cię strasznie szybko żera. 400, nie? A ten powoli. No, o, mam już plus 2000, 40 tysięcy. Stawiamy tu sobie police. Myślę, żeby sobie postawić police. Tu. Dobra, policja, wszyscy szczęśliwi. Co to jest, tutaj możemy postawić? Nie no, zimowego rynku też nie stawiamy. No.
No, tam tutaj się też można od razu podłączyć. Więc już wiem, co robię, kupuję ciebie. Proszę państwa. Dlaczego tuż oto moja ta decyzja jest? Tutaj mamy żyzną glebę. A co też możemy tutaj zrobić w tym dodatku? Postawić farmerów. I chciałbym naprawdę to wykorzystać. Tutaj chcę zrobić naprawdę taką industrialną taką wysepkę. No. Tutaj będzie jakaś farma, tutaj będzie też takie jakieś miasteczko czy coś. No. Ogólnie taki jest plan. Opa. No, rozbudowałem trochę naszą strefę mieszkalną. Tutaj chcę zrobić budynki sklepowe. No, żeby też ludzie mieli, wiadomo, kotlarze, jakieś sklepy. Tutaj może sklep wezmę. No. I oni się powinni tu jakoś poustawiać. Tutaj jest strefa przemysłowa jeszcze. I ogólnie to sobie robię. Powiększam sobie miasto, dopóki nie kupujemy czegoś większego. No. No. I zaraz powinniśmy mieć odblokowane niewielkie miasteczko. No i to już nam da dość dużo właśnie nowych opcji. Widzicie, szlak połówczy. Szlak połów. No, dużo właśnie nowych budynków, tutaj tyle szkół i wiadomo. No. Wbijemy to jeszcze dzisiaj, panie i panowie? Tak, powinniśmy bić 1300. No. Living demand. Tutaj są. A weźmy cały ten blok. Blok. I have a new Glock. No. Chcieliśmy sobie całą tą strefkę tutaj.
No i szczerze powiedziawszy, to mi się podoba, że na przykład jak ja teraz zrobiłem to, że tylko gdzieniegdzie wstawiłem budynki. O! Właśnie to byliśmy. Fajnie. To mi się podoba, że właśnie widać, że te budynki nie są tak wszędzie, nie? Że ludzie się tak powoli, powoli się wprowadzają. O. No i co? Według mnie to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Witamy się oczywiście w następnym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Już mi się język plesze. No i co? I do zobaczenia. Nie zapomnijcie o lajku w górze, o subskrypcji. Ja jestem Lupe. Elo.